Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Dirt Rally. Kontynuujemy karierę mistrzostwa. Został nam ostatni rajd Mantą czterysta Finlandia. Finlandia, czyli będzie wesoło. Jeden z najbardziej pechowych rajdów. Długość ponad siedem kilometrów. Nie wiem, czy ten odcinek już jechałem, czy też nie. Zobaczymy sobie, zobaczymy. Nie będę kombinował z ustawieniami, zostawię tak jak jest. No i sprawdźmy, jak, jak będę się spisywał, jak będzie spisywał samochód.
Five, four, three, two, one, go. And crest, one hundred past junction.
Lecimy. Piękna trasa.
Left six over bump.
Piękna i zdradliwa.
And continue to one hundred over jump. one hundred, right four over long crest.
To, że tutaj będę tracił koła, to jest pewnie sto procent.
forty, crest jump, two hundred, middle over crest, into left six, one hundred, left two, one hundred, crest, jump, eighty, small crest, one twenty,
Musiałbym pojechać naprawdę bardzo, bardzo spokojnie i szybko jednocześnie. Każde pobocze to jest oczywiście... O cholera. Nie słuchałem się pilota, mówiąc szczerze, i takie efekty. Bardzo głupi błąd. Niepotrzebny zupełnie.
crest, and right five times four, and opens over crest,
Ajajajajaj.
and left six through dip,
Aaaa! Mm.
front right puncture,
Zaczyna się niestety nieciekawie. I już nie mam koła. Pierwsze koło stracone po stu metrach.
into crest jump,
Dobra, słuchajcie, zacznijmy jeszcze raz. Zacznijmy ten rajd jeszcze raz, ponieważ y, strata koła od razu na dzień dobry, no to pr- praktycznie eliminuje mnie z walki.
five, four, three, two, one, go, and crest, one hundred past junction.
Nie było daleko, także próbujemy. Teraz skupiam się bardziej.
Left six over bump, and continues for one hundred over jump, right four over long crest, forty, crest jump, two hundred, middle over crest, into left six over one hundred, left two, one hundred, crest, jump, eighty, crest, one twenty,
Ups, ups. Dobra, lecimy. Tu jest ten zakręt zdradliwy. Dobra, teraz lepiej.
crest, and right Five times four long and opens over crest.
No, aj, aj, tu jest... A, tutaj też jest zdradliwie bardzo.
And left six through dip.
Może tym razem chociaż z kołem.
Into crest jump one hundred.
Nie wiem, wydaje mi się, że tej trasy nie jechałem, że jest to pierwszy raz.
Caution long crest jump immediate left four half long. Crest jump, crest one hundred.
Dobra, tutaj mówi, że od razu po wyskoku.
Left five over crest into care right two.
Dobra, tej trasy no chyba nie jechałem, naprawdę. Bo tak jakoś
And left six through dip. Into right six.
nie kojarzę.
eighty past junction.
Także dla mnie ciekawie, ale na pewno
Left six over crest times three half long. sixty right five half long.
niesie to pewne komplikacje, że nie mam <laughs> pojęcia o tym, jakie tutaj są zdradliwe fragmenty.
And left five long over crest sixty. Right three long over bump. forty. Caution right four over crest, stay right and line.
Dobra, na razie
Into right four over crest, jump maybe, don't cut.
na razie się jeszcze nie rozbiłem. Ua!
eighty, care left six long over crest.
Ale już się rozbiłem. Powiedziałem to w złej godzinie.
And left three half long, opens past junction, two fifty line through dip.
No, jedna... No i to jest właśnie taki niuansik. Nagle
Right four long over crest, one thirty.
wyros, wyrósł ten baner reklamowy ze słupem tuż przy drodze.
Crest jump maybe, forty. Care right six over crest bump.
I niestety dzwonek.
Into left six, two hundred.
Ale ciśniemy, ciśniemy.
Left five long over crest jump maybe, keep in.
O, ale mnie zarzuciło.
fifty, care right four over crest, jump maybe past junction, don't cut.
Cholera, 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 cholera. Bardzo fartownie, że z tego wyszedłem. Naprawdę.
one hundred, left five long over two small crest.
Bardzo, bardzo, bardzo fartownie.
eighty, long crest.
Praktycznie miotało mnie po całej y, szerokości.
Right three half long. Caution middle over big jump. Right six crest, forty, left four half long, over crest, don't cut, eighty.
Zaraz tutaj jakiś duży skok. Trzeba się skupić. O! Wow!
Right five over crest jump maybe, don't cut, sixty.
Bardzo mi <clears throat> podniosło przód.
Caution line over jump one twenty. Right four long, opens over bump, and tightens forty, left four long, opens into turn square left long, don't cut.
No, ciekawa trasa, naprawdę bardzo ciekawa trasa i cholernie zdradliwa. Ale mówiąc szczerze, sprawia ogromną frajdę.
sixty, right six past junction, crest, eighty through dip,
Ogromną frajdę przejazd.
left five over crest, one hundred,
Jest emocjonujący, pełny niespodzianek. Także fajnie, fajnie.
right six, and care middle over crest jump,
Gdzie jest ta trasa? A, tutaj w las, okej.
and bump, sixty,
siedemnaście sekund. Jak na tyle błędów, to, to nieźle.
crest jump, forty, left five long, keep in, opens over crest, one hundred, right four long past junction, sixty over small crest, into left six through dip, and continues over crest jump, forty, right five half long, eighty, middle over crest, one fifty through dip,
Dobra, muszę przyhamować, bo zaraz tutaj gdzieś wypadnę w pole. Szybka, fajna, niebezpieczna. Trasa dla prawdziwych asów, naprawdę. Czyli nie dla mnie.
middle over crest jump, two hundred, right four, half long, over crest jump maybe, one hundred,
Aj, kurde, wlazłem w te kolejny. No i niestety.
Niestety.
Water temp is rising. Left six long, two hundred through dip.
Straciłem kontrolę.
To finish.
Dobra, ale jesteśmy na mecie. To się liczy. Bardzo ciekawy odcinek, naprawdę bardzo ciekawy. cztery minuty, jedna sekunda. Trzeci czas, o dziwo, dwadzieścia jeden sekund straty. Myślałem, że będzie gorzej, ale przejazd był całkiem dynamiczny. Z błędami, ale, ale nie najgorzej. Dobra, lecimy dalej. osiem kilometrów. No, to na pewno tego nie jechałem. Iso Oksjärvi. Będzie znowu ciekawie. Widać po, po trasie, że bardzo szybka.
Four, three, two, one, go.
Tutaj mam problemy chyba z chłodzeniem, bo wydobywa się dym.
Six over left past junction. one hundred over bridge.
No dobra, próbujmy.
Into two small crest, sixty past junction. Right six times the four over crest, don't cut. eighty, crest bump, into left six, sixty.
Piękna trasa, naprawdę.
Care left three over crest, don't cut. Into crest jump maybe, dip, and right six times the four over crest jump.
Za późno, za późno zacząłem skręcać. Na szczęście nie jechałem za szybko, bo już by był poza, poza trasą.
Open, and continues for one hundred. Over bump, crest, eighty through dip, crest, jump maybe, forty past junction.
Tutaj niestety są wszędzie te takie rowy przeciwpożarowe
Left four over crest jump, and crest, one thirty.
lub też może trochę, powiedzmy, odciągające wodę z drogi, chociaż pewnie nie, bardziej pewnie przeciwpożarowe.
Right six, and right three over crest, don't cut, opens long, and crest, into crest jump maybe.
I one są cholernie zdradliwe, bo tam jak się wpada kołem, to najczęściej to koło za chwilę się urywa.
Left five long over crest jump maybe, and crest past junction, forty.
Wiem coś o tym. <laughs> Już nie jedno koło tutaj straciłem.
Caution right four over crest jump, sixty past junction, left four half long over crest, into crest, sixty.
Dobra, jedna sekunda straty, bardzo spoko.
Right four over crest, one hundred past junction, caution right four over crest jump maybe, into bump, forty crest jump maybe, into bump, and left six over crest jump maybe.
Dobra. Dobrze, dobrze, nie za szybko, z wyczuciem.
Continues for one fifty over bump, and right five through dip crest, sixty.
Dobra, jest fajnie, naprawdę.
Right five over crest jump maybe, opens long, one hundred, keep right over crest jump, and nine over crest, and crest jump, sixty past junction, keep right over long crest, into caution right five long past junction tightens three, don't cut.
Jeździ się bardzo spoko, ale wszystko tak czuć, że to jest na granicy... Aj! Na granicy ryzyka. Troszkę mi zaczyna się mienić w oczach, ponieważ jak widzicie, te drzewa zostawiają takie fajne cienie. I co i rusz jest jaśniej, ciemniej, jaśniej, ciemniej.
Crest, eighty past junction,
No naprawdę, graficzka jest super.
left four times three over crest, don't cut, sixty,
Szczególnie na tych ultra.
Right four continues over crest, opens and tightens forty.
W sześćdziesięciu klatkach na razie troszkę mam problem z nagrywaniem. Mówiąc szczerze, O B S mi nie wyrabia,
Left five half long, don't cut past junction. eighty. Middle over crest jump, eighty past junction.
a Nvidia Shadow niestety zostawia czarne,
Left five long, opens over crest past junction.
czarne po bokach ramki.
forty, five over crest jump, don't cut, small crest jump.
Ale spoko, niedługo się zmieni monitor i będzie pewnie dużo lepiej.
To middle over crest jump and eighty past junction.
Dobra, lecimy. Jest moc, jest szybkość.
Right five past junction tightens four, keep very in.
Cisnę naprawdę mocno.
Into right six over crest jump, one hundred bump. And caution right four over jump, one hundred.
Jak na Finlandię jedzie mi się naprawdę fajnie.
Left four long. sixty, keep left over crest, into right five long, forty, middle over crest jump.
Dużo jazdy, mało, <laughs> mało wyciągania samochodów z rowu. Powiedziałbym, że całkiem jak do tej pory czysty przejazd.
sixty past junction crest, jump maybe eighty.
Na pewno nie pozbawiony błędów, ale za to...
Left six over crest, jump maybe, sixty past junction, caution left six over crest down, into left three half long, keep in, sixty.
Ale szybki, naprawdę szybki. Cisnę tutaj po prostu ile fabryka dała.
Right five over crest, eight.
dziesięć sekund straty mimo to, mimo naprawdę ryzykownej, szybkiej jazdy.
Right four over crest, opens over bump, sixty.
Ten poziom trudności w tym dercie to jest naprawdę cholernie wysoki.
Left six and middle over crest jump. Into left five and right four long, middle over crest.
I te wyskoki, i te trasy, coś pięknego.
And left four over crest, eighty. Right four long over crest, don't cut.
Ale znowu wyskok. Słuchajcie, ale naprawdę ten przejazd jest kurde udany, no.
forty. Left six times four over crest. sixty.
Tak y, długiego odcinka bez błędów to ja chyba w dercie nie miałem.
Right six times three, tight, one fifty.
No osiem kilometrów dobrej, szybkiej jazdy.
Left four half long past junction, forty.
Nieźle, szczególnie, że ostatnio był odcinek po tym powrocie i tam nie szło najlepiej, a tutaj już po tamtym wczyciu jest znacznie, znacznie lepiej.
Right five times four crest. And left five over crest, forty past junction. Crest, and left five half long to finish.
No i pięknie, brawo. Sam się chwalę, mimo że strata w tym rajdzie do, do pierwszego, to i tak drugi czas, słuchajcie, naprawdę szybka jazda, ale zobaczcie, aż piętnaście sekund straty, także komputer tutaj wymiata. Łącznie trzeci czas, do drugiego tylko dwie sekundy, czy nawet półtorej, nie, tam chyba dwie z hakiem. Także walczymy, walczymy. Teraz mamy Kailajärvi chyba, siedem i pół kilometra, czyli długa trasa, długa trasa. Tutaj już, dobra, naprawmy sobie. Hmm. Oj, tutaj koniecznie, koniecznie trzeba to chłodzenie, bo nam po prostu się rozsypie.
Zawieszenie też by się przydało. Dobra, te chłodzenie. Dobra, osiemdziesiąt procent. Zawieszenie i okej. No i lecimy.
Four, three, two, one, go. Right six over crest, one thirty.
I w drogę. O, jak pięknie wygląda ta jesienna otoczka.
Left four keep in, forty. Right six over crest, don't cut.
Super.
one hundred, two small crest. Into left three long, opens over crest. forty. Crest. Left three long. Crest. Into right four half long.
Ależ fajna trasa. Jesienne klimaty Finlandii.
sixty.
Pięknie.
Left six over crest jump maybe. eighty. Right six times three over crest.
Aj.
one hundred.
Dobra, z wyczuciem.
Crest past junction. Right three over crest, keep in. eighty. Crest. And right five over crest jump, sixty.
Udało się zmieścić.
Crest jump maybe, left five. And crest jump. Into right six long over crest bump past junction.
Spoko, elegancko.
And right six. Crest jump maybe. And left three long.
No tylko fajnie było ten rajd w ogóle ukończyć.
And crest.
Prawie, prawie najlepszy czas, niewielka strata.
Left six through dip and crest jump. And right six over crest, height five, past junction, left six, don't cut, crest. Into right five, left six through dip, and right five over crest jump maybe, stay right, left six, don't cut, eighty, right six over crest, and left four long, crest, and right six over crest past junction continues and tightens four long, sixty, right three past junction, opens over two crest, keep left through dip, crest, right five past junction, and crest,
Dobra, muszę tutaj, wolę zachowawczo zwolnić niż pacnąć w drzewo. Dobra. Cały czas oczywiście lecimy samochodem z tylnym napędem, także też trzeba uważać, żeby <laughs> nie zrobić tutaj jakiegoś bączka na zakręcie. Dobra, ładnie, czysto.
and left six through dip, into middle over crest, forty, keep right over long crest, jump maybe, left six over bump and crest, care right six tightens four over crest, jump maybe,
Trzy sekundy straty. No nic, ważne, że...
into left four half long, don't cut, forty,
Aj! Szkoda.
temperature's well up. Right five past junction, keep in over crest, jump, and crest jump maybe, and caution left four half long, keep in over crest, rocks on exit, and crest jump maybe, into right four long times three, into left three half long,
Szkoda. Trudno. Walczymy dalej. Walczymy dalej. Te hopki są zabójczo zdradliwe. Tutaj teraz fajny łuk, długi.
into crest jump maybe,
Uważać na koła.
hundred thirty past junction crest, right five long over bridge don't cut,
Do, a, zarzuciło mnie tyłem i znowu. Dobra, troszkę się wspomogłem ręcznym.
left four long past junction, opens and tightens over crest don't cut,
Dobra, trafiłem.
forty past junction. Crest.
Dobra.
Right three don't cut. one hundred past junction. Crest.
Tutaj troszkę nie wyszło.
one hundred. Right four long, opens over crest past junction. Crest, one thirty.
Trochę mnie ściąga jakoś, tak na jedną stronę odczuwam.
Middle over crest jump maybe.
Nie wiem, może lecę bez koła, cholera wie.
Into middle over crest jump, sixty.
A może tylko złudzenie.
Caution right six past junction, into middle over big jump, and crest jump.
Jeszcze da się, da się jeszcze jakoś tam w miarę sterować.
one fifty over bumps past junction.
Ale skoczek. I druga hopka, pięknie.
Bump, left six, middle over crest jump maybe. And crest, and keep right over crest, and crest, forty past junction, crest jump maybe, and crest, into left six through dip, continues over crest, two hundred past junction, right six over crest, and caution right five over crest jump maybe, forty, keep left over crest,
Dobra. Szybko. Szybko z emocjami. Ależ tych skoków. No, powiem tak. Frajda z jazdy ogromna. Trudność spora.
finish.
Dobra, leć, leć, leć do mety bez błędu. Leć. Dobrze. Ach, z emocjami, naprawdę. Drugi czas. Proszę bardzo, drugi czas. Wskoczyliśmy na drugie miejsce. Wyprzedziliśmy Czecha Krala na Oplu Mancie. No i czeka nas ostatni decydujący odcinek specjalny. osiem kilometrów, sto metrów. Kotajarwi. No ciekawie, naprawdę. osiem kilometrów to jest bardzo, bardzo dużo w tym dercie. Mówiąc szczerze, już tutaj odczuwam zmęczenie nadgarstka. No ale lecimy, próbujemy.
Four, three, two, one, go.
Oby się nie rozbić. Zobaczmy, co nas czeka.
sixty past junction, right four tightens for three, sixty past junction, right five, eighty, left three half long past junction, don't cut,
Ważne pierwsze metry, żeby wczuć się. Oj, cholercia, tutaj zabrakło mi widoczności z tej kamery.
one thirty,
Dobra, co tu jest? Jakiś taki zakrętas, okej.
caution crest jump maybe,
Dobra, dużo publiczności.
into hairpin right, don't cut, eighty past junction, left four half long, keep very in,
Tutaj zaraz mamy nawrót, żebym się nie rozpędził. Dobra. Nawroty na tylnym napędzie są yy, bardzo zdradzieckie.
forty, care crest, right four, one hundred, right six over crest jump maybe, one hundred past junction, left three half long past junction, don't cut, open,
Bardzo łatwo się obrócić. Dobra. Będę się starał bronić to drugie miejsce.
eighty, right four long, don't cut, forty, middle over crest jump maybe, sixty, middle over long crest, into turn square right, don't cut, middle over crest, two hundred,
Czyli nie podejmować zbędnego ryzyka. Oczywiście nie będę jeździł jak emeryt w niedzielę na mszę, ale też nie będę jakoś bardzo szarżował niepotrzebnie.
through dip, middle over crest,
Mniej więcej tak jak teraz. Mam nadzieję, że przyniesie to, przyniesie to sukces.
Right six half long, eighty. We've got no coolant left. Caution left four over jump, eighty.
trzy sekundy straty, ok.
Caution left four over crest jump, don't cut past junction, forty.
Do pierwszego, czyli nad drugim nie jest wykluczone, że mamy przewagę bądź niewielką stratę.
Right three, open five and tight.
Tam kilka sekund jest zaoszczędzonych.
Left three, over crest, don't cut, eight.
Kluczowe to nie wypaść, nie stracić koła.
The over crest.
Koło to jest półtorej minuty, czyli automatycznie spadamy gdzieś pewnie na piąte, szóste miejsce.
Small crest. And left five crest jump maybe. Right four half long, opens over crest jump maybe. Into left six continues over two small crest, one thirty.
Aj, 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 muszę uważać, muszę uważać i nie wjeżdżać. O właśnie tutaj, o właśnie tutaj. Tutaj się traci koła.
Right five over crest one hundred. Left five over crest continues through dip. And crest jump maybe past junction eighty.
No jakoś ten fragment jeździ mi się trudniej niż poprzednie trzy.
Caution right four over crest times three long, eighty over bump.
Nie wiem czemu. Może jest nieco węziej, a może... A może po prostu.
Left six times three over crest long, sixty crest. Jump maybe into bump.
A może też ta widoczność jest troszkę mniejsza.
Right five long, don't cut, crest eighty.
Bardzo tutaj dużo jest tych drzew.
Caution crest, turn left four deceptive, sixty through dip.
I cały czas jakoś tak jadę pod górę.
And right six over crest,
Gorzej troszkę widać. czternaście sekund straty.
dip, and middle over long crest, into left six, into right five over crest jump, forty, left five half long, and crest, and left six continues for one fifty over bump, and crest jump maybe eighty, small crest jump maybe sixty, middle over long crest eighty, right five long, over crest times three, one hundred,
Niedobrze. Niedobrze. No nic, walczymy. Oczywiście walczymy. Dobra, ten samochód już niestety nie zachowuje się tak jak na poprzednich odcinkach. Jest nieco już <laughs> rozwalony.
right six half long, sixty,
Prowadzi się troszkę gorzej.
left four don't cut, open six, and continues for one thirty, and times five over crest,
Dobra, ale lecimy.
and opens middle over crest, into right four long, don't cut, and crest, sixty crest, and middle over crest, into middle over crest jump, into left six half long, over crest jump maybe eighty,
Już niedaleko, już niedaleko. Tylko się nie rozbić. Dobra, ale jest nie najgorzej. dwadzieścia jeden sekund, nie wiem czemu.
caution turn left three over crest deceptive,
Nie było jakichś masakrycznych błędów. Gdzie ten zakręt?
into right six, into left five half long, times three, and right three over crest, don't cut, sixty, over long crest and crest, left six eighty,
Tutaj, dobra. Się przestraszyłem, że nie trafię w drogę. Ależ błąd, ależ błąd. Jedź, chłopie, jedź, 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 jedź.
rear right plus,
Gdzie jest ta droga? Gdzie jest ta cholerna droga, no?
caution right
Biorę recover, bo bym stracił jeszcze więcej czasu na trafienie w drogę.
six over long crest jump maybe, sixty,
Ależ, ależ pechowo, no, przed samą metą.
caution left four long, over crest, times three, don't cut, stay mid sixty,
Samochód się prowadzi już bardzo źle. Może i nie mam koła, nie wiem.
right four Over eighty, don't cut forty, middle over long crest.
To jest możliwe. Ale naprawdę zostało niewiele. Aj, aj, aj. Nie mogę stracić teraz półtorej minuty.
Into right four.
Jadę chyba bez koła. Znowu zaczyna się dramat Finlandii.
And left four half long.
Dobra, muszę to dojechać. Nie mam koła, nie mam koła jak nic.
Right rear tire's gone, and crest.
Samochód się przestał prowadzić.
Into left four times three past junction.
Ale jestem zły. Dobra, trudno, muszę dojechać. Zostało, nie wiem, ze sto metrów może, dwieście. Samochód już przestał reagować.
And right five over crest.
Nie, muszę niestety. Muszę to naprawić. Muszę niestety minutę trzydzieści stracić. Po prostu inaczej nie dojadę. Szkoda, ogromna szkoda.
And left four long past junction, don't cut, right three long.
Straciłem pewnie podium. Gdzie ta trasa jest? Tutaj? Matko, nic nie widzę.
And right four half long, opens to finish.
Ja nie mogę, nic nie widzę. Dobra, szkoda. Tak czy siak zobaczmy. Zobaczmy, co się wydarzyło. Siódmy czas, niestety siódmy czas. Słuchajcie, pokażę wam jeszcze, w poprzednim obiecałem, ale zapomniałem, jak sobie robię te print screeny do, do miniaturek, a później zobaczymy, jaki jest czas. Bierzemy sobie powtóreczkę, kamerka, jadę sobie na tych ujęciach, przyspieszam oczywiście i co ciekawsze oczywiście ujęcia próbuję sobie, można sobie zatrzymać. Co ciekawsze ujęcia biorę na miniaturkę oczywiście, tylko niestety muszę poczekać na jakieś ciekawe zbliżenie. Tak jak tutaj, samochód jest rozwalony, nie wygląda to zbyt ładnie, no ale zróbmy sobie tego print screena. Z drugiej strony, no cóż, będziecie przynajmniej na miniaturze widzieć, <laughs> że samochód był zdewastowany. Może być też tak, będzie ładniej. Można poczekać na jakąś hopkę, tak jak teraz, ale jest zbyt odległy plan, także musi być nieco bliżej. No i w ten sposób sobie robię te miniaturki. Zazwyczaj jest tak, że przejeżdżam dodatkowo jeszcze jeden rajd, znaczy taki odcinek testowy na tych samych warunkach i wówczas przejeżdżam i robię jakąś miniaturkę, co by samochód pasował do scenerii. Także wymaga to ode mnie dodatkowego włożenia troszkę czasu. Dobra, tutaj nie ma żadnego ujęcia. Lecimy dalej. Może to się wydawać się dla Was nudne, ale tak, tak to wygląda. Może takie jakieś ujęcie. Potem sobie oczywiście z tych różnych ujęć wybieram najciekawsze i robię z tego miniaturkę. Tutaj ta maska pokiereszowana totalnie. Tu mogło być coś ciekawego, ale niestety mm, zbyt dalekie ujęcie. A szkoda, byłoby całkiem pewnie ciekawie.
Puncture.
Przyspieszamy. Tutaj nie da się sterować niestety, ale takie może. Nie da się sterować wyborem kamery w powtórkach. Można zmieniać, ale nie ma tych takich najciekawszych, tak jak teraz. O, tutaj widzimy, że właśnie tutaj straciłem to koło. I tu się zaczął niestety ten dramat. Tu był ten dramat. Tutaj było naprawienie koła. No i teraz oczywiście do mety. Dobra, powtóreczka się skończyła, także ją sobie wyłączymy. No i zobaczmy, które miejsce w tej generalce. Czwarty czas. Niestety straciłem pudło. Straciłem pudło przez ten, przez to urwane koło. Ale i tak wydaje mi się, że jazda w tym rajdzie była naprawdę niezła. Było dużo szybkiej, dobrej jazdy z dobrymi odcinkami, także ja osobiście jestem zadowolony. Czwarty czas, trzydzieści cztery tysiące zarobione. Jakieś tam upgrade'y. No i w generalce czwarte miejsce. Mogło być lepiej. Niestety tam jedna była dyskwalifikacja, szesnaste miejsce przez rozbicie. Tutaj też mogło być lepiej, mogło być spokojnie. Drugie miejsce zabrakło. No trudno, trudno. Może uda się mm, następnym razem. Także zapraszam Was na kolejny odcinek. Na tyle dzisiaj. Do zobaczyska. Cześć.